Zróbmy sobie znacznik. Trochę lepiej, trochę lepiej chyba jest, nie? O. No dobra. Od czego tu zacząć teraz? Co my tu mamy? Tu mamy tyle rzeczy, kurde, do zrobienia. Tu jestem ja, tak. Wow, okej, dobra. Wow. Tu jest wzrok orła. Okej, dobra. To tak. Czyli muszę trzymać te klawisze. Dobra. Masz, można grać kopa? No to super, no to elegancko. To panie, musimy się umówić. Znaczy mnie w poniedziałek nie ma na pewno na strumyku. Niestety muszę iść do lekarza i wrócę późno. Wtorek mi nie będzie też, więc tak średnio. Nie wiem, ewentualnie możemy w środę jakby co. To jest w środku, kurde. A poniedziałek, środę można... A, no to panie. To nie jest najgorzej. To umówmy się na czwartek i tyle. To umówmy się na czwartek i będzie problem z głowy. 350 funtów! Ja pierdzielę, nie? Niezła ta skrzyneczka. Mimo że jej nawet tutaj nie było. Dobra, teraz ja chcę dorwać... No i to... Ale ja bym chciał się dorwać do tej skrzynki. Ona jest 20 parę metrów, ona jest gdzieś tu na dole. Tu są ok. O, chyba tędy można, nie? Dzień doberek, dzień doberek, skrzyneczka. Chodź do panci.
Pięknie. Pięknie, elegancko. Co to jest? Hotel, zobacz wpis w bazie wiedzy. Okej. Tu jeszcze jest jakaś kokardka. Kocham te znajdźki. Znajdź je wszystkie. Pokémon! Dobra. Okay, jak się teraz stąd wydostać? Stąd nie. Stąd nie. Okej. Nice. Teraz tak. Teraz tak. Tu jest to, żeby to zwiedzić. Dobra. Chodzi mi jeszcze to zwiedzić. Dobra. Gdzie to teraz mamy? Po tej stronie. Ale tak, w końcu można pograć kurde w Asasynka. I nie martwić się o to, że na strumyku coś się ścina. I to mi się podoba. Dobra, to jest tylko to, tylko... Może dopiero po tym, jak to zobaczymy, tutaj na wieżę trzeba wejść.
Aurait-il perdu l'esprit?
Oui, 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 monsieur. Comment tu t'appelles? Nie. Nie chcę do sianka. Wyżej. Wyżej. Jeszcze wyżej. Na samiutką górę, panie.
Nice. No to mamy piękny widok. I mamy mnóstwo rzeczy odkrytych teraz. Ja pierdzielę. Tu jest sklep. Ile w ogóle mamy hajsów? 1600 coś tam mam. Dobra. Zanim pójdziemy do sklepu. Nie, tu coś jeszcze jest. Tu coś jeszcze było, nie? Tu coś jeszcze było, tak. Oczywiście, że tak. Skrzyni nomad. Skok wiary. I placek. Dobra, i teraz tak. Tu jest gdzieś niżej. Okay. Tu jest straż, więc całkiem możliwe, że to tutaj może coś być.
Sod's gonna hurt himself. Am I having a problem? Or I'll make you. Troublemaker, are you? Hey, you won't be needing that. I will kill.
Wow! Co to było? Okej. O, okej. <laughs> Okej. Ewidentnie nie umiem walczyć. Ewidentnie nie umiem walczyć. Muszę się nauczyć walki. A, to jest teraz szybka podróż. Okej, dobra. Dobrze, dobrze. A, bo to jest tu, dobra, czyli dla mnie potrzebny... Nie, to jest, dobra. Tu jest ta skrzynia.
Jeszcze ktoś? No. Dawać mi tutaj. Wstążka. Okej. Nie najgorzej, nie najgorzej. Ale ta walka już zupełnie inaczej wygląda w porównaniu do poprzedniej części. Co ty tutaj masz, co? Kochany. Gdzie służy? Okej, samo się zregenerowało. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Tu jest jeszcze skrzyneczka. Oj, się będę zagrywał, coś czuję. Mogę odlecieć przy tym asasynku. Dobra, tylko teraz gdzie? Okno znajdź, Mesiu. Okno jakieś. Tak byś mógł wejść. Chyba że to gdzieś tędy? Nie. Tu jest coś. Okej. Dzień dobry. Do widzenia. Nie, no tu jest... Gdzie ta skrzynia jest tutaj w ogóle? Okej, a tu... Siema. Dzień dobry. Do widzenia. Dzięki za hajsy. Nie, to nie to. Tu, dobra. Tu. Tu mamy kolejną. Najpierw hajsy, zadbajmy o nasze hajsy, fundusze. A dopiero potem możemy Wow. Akrobacje to kurde na wysokim poziomie są. Nie ma co. Nie tędy, widzę. Tędy też nie idzie wyjść? O szlak, bo to trafił. Górą wyjdę? Nie, tędy nie wyjdę. Muszę przejść. Górą. Górą muszę jak najbardziej przejść. Siema, siema, Isoko. Siemanko, siemanko, jak tam, jak tam? Tędy nie przejdę, widzę. Tędy przejdę. Jak tam weekendzik? Liczę, że miło spędzasz swój.
Don't run off! The part where I spill your guts and drag them off the Pont Neuf is next!
O kurde! No, walka jest masakryczna w tej części. Walka w tej części jest masakra. Nawet spoko? No to dobrze, dobrze. Jak widzisz, ja powróciłem do Asasynków. Unity. W pełnej krasie. Uczę się na razie całości, bo jest dużo nowych rzeczy, między innymi cały system walki jest zmieniony, więc to jest masakra dla mnie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale na razie mi się podoba.
You want me to come over there and crush you, you pillock? Anti-revolution! Christ, you'll suffer!
Ole mi dygnął.
No to ładnie. Nie, muszę to zdobyć, muszę się nauczyć walczyć, kurde, i to jest najlepszy sposób, jaki może być. To jest najlepszy sposób, jaki może być. Tędy też idzie?
Oh, now you got cold feet! Come here and I'll ice the rest of you!
<laughs> Dobra, gdzie jest ta skrzyneczka? Ta skrzyneczka nawet chyba tutaj jest.
Don't run off! I'm a good guy!
Nie.
Ripping!
Jest na tym poziomie?
Stop, you shit!
Może jest tam, okej, dobra.
Get over here! I'll serve you up my famous tooth explosion!
Where do you think you're going, maggot?
O, ale mi znowu masakra! Okej. Trzeba się wziąć w garść. Dobra, to tak, może tak będzie trochę lepiej. Ale ta walka, masakra! <laughs> Dobra, może jednak tą skrzynkę sobie na razie odpuszczę. I wezmę sobie jakąś inną, bo tylu przeciwników to trochę za dużo jak dla mnie. Może w ten sposób. Trzeba to zrobić. Bo jest parę, jest unik. Więc dużo jest tutaj takich rzeczy, które trzeba zwracać uwagę. Natomiast, co my tu jeszcze mamy?
Jest jeszcze wyżej? To jest gdzieś na tym poziomie. O, tu jest, nice. Pieniążki, pieniążki. Ile? Aha, to tyle mamy, okej. Dobra. Już mówię, nie wiem, czy dobrze widzę. <laughs> Dobra, przejdźmy się do sklepu, zobaczmy, co w sumie mają ciekawego. Cyk. Cyku myku. Okej. Interakcja. Przedmioty użytkowe. Uzupełnij wszystko. Tak, okej. Ale co, to tylko tyle? Tylko lekarstwa są tylko dostępne? Żadnej broni, ani nic? Może na razie. Dobra, zróbmy. Tak. Zróbmy sobie to tak. Zróbmy sobie tego kościka w końcu. I zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Może gdzieś tam jakiś wstęp będzie. O Jezus. Punkt. Nomad, dobra. To jest skrzynka przede wszystkim, więc... Okej. Skrzynka jest gdzieś wyżej. No. Ezio by już mi dawno wszedł. Nice. Stówka.
A to co to jest w ogóle? Punkt nomad? Co to jest w ogóle? Jak to się je i tak dalej. Gdzieś wyżej? Zobaczmy, jak to się zaświeci. O, o, o! Okej. Grej.
Thrown out onto the street yet?
Oh, you would love that, wouldn't you?
It'd break my heart.
Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you?
The horses need brushing, boy. Get to it.
Certainement, monsieur.
Sire, Sire de la Serre, wait! Nom de Dieu.
Panie, zapomniałeś bileciku.
Nom de Dieu, non.